Cześć, tu Kinga i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Zazwyczaj nagrywam to wprowadzenie po prostu w pierwszym klipie, jaki nagrywam, ale w tym filmiku po prostu zapomniałam i tego nie zrobiłam. Dlatego witam się z Wami w niecodzienny sposób. I to by było na tyle. O matko, widzicie, jak się spaliłam. <laughs> To dosyć zabawne z perspektywy czasu, bo nie było zabawne ten tydzień temu, kiedy się spaliłam. Byłam na jachcie z tatą. Nie wzięliśmy kremów przeciwsłonecznych, nie posmarowaliśmy się, bo szczerze spodziewaliśmy się burz. I <laughs> tak to się skończyło, że wróci- wróciliśmy cali czerwieni. Jeszcze podczas innych dni nie było tak źle, bo jakoś tak aż tak mocno nie świeciło to słońce. W sobotę były chmury, w piątek też nawet były takie przelotne deszczyki. No. A potem w niedzielę cały czas ładowało słońce. No i słabo to wygląda. A dzisiaj będę znowu cały dzień na słońcu, bo będę na Paradzie Równości, ale zamierzam zmienić ten top na taki z długimi rękawami, bo tam, bo zaczęła mi schodzić skóra i generalnie nie mam zamiaru ponownie sparzyć sobie skórę, więc ochrona będzie. Ale nie o to mi w ogóle chodziło. Piszę aktualnie recenzję. Jezu, ja cały czas coś piszę i pokazuję wam na tym laptopie, ale ja po prostu dosłownie nie mam czasu na nic innego. <laughs> Jak nie piszę egzaminów, to piszę jakieś teksty, artykuły, recenzje, cokolwiek na swoje studia. Bynajmniej obejrzałam wczoraj bardzo ciekawe przedstawienie Madame Plińska i Sekret Chopina. To przedstawienie jest bazowane na książce Erika Emanuela Schmidta. Jezu, jaki dziwny akcent. Eric Emmanuel Schmitt. Jest to autor między innymi Oskara i Pani Róży. Ta książka opowiada o tym, jak Eric Emmanuel Schmitt próbował nauczyć się grać Chopina jak najbliżej oryginału i poszedł na lekcję do Madame Plińskiej, polskiej emigrantki, która przyjechała do Paryża i tam uczyła gry na fortepianie. I ona <laughs> zabroniła mu zbliżać się do fortepianu przez jakiś czas i zamiast tego kazała zrywać kwiatki tak, aby nie spadła im ani kropla rosy. Kazała też przyglądać się gałęziom i temu, jak woda faluje, kiedy wrzuca się tam kamyczki. I jest to super ekscentryczne, ale te rady pomogły, o dziwo. Przed jedną lekcją kazała mu też po prostu uprawiać seks i to był przezabawny cytat. Następnym razem proszę przyjść na lekcję po uprawianiu miłości. Tylko proszę uprawiać miłość z kimś. Ma pan jakąś pomocną dłoń? Miałam na myśli przyjazną duszę.
Sama historia była ciekawa i sposób, w który Madame Pylińska opowiadała o Chopinie i o tym, co on próbował zrobić w swojej twórczości. I zapomniałam dodać prawdopodobnie najważniejszego, a mianowicie tego, że podczas przedstawienia były wykonywane utwory Chopina w wykonaniu Leny Lendow, jeśli dobrze pamiętam. I to dodawało niesamowitego klimatu. I podziwiam pianistkę za to, że potrafiła oddać i doświadczenie pianistki, nauczycielki Madame Pylińskiej i pomyłki, które poczyniał główny bohater Eric Emanuel Schmitt. Niesamowite skille. Więc generalnie bardzo mi się podobało to przedstawienie. Tylko pisanie recenzji o tym, jak się pisze recenzję przedstawień. I'm struggling. A, mamy ciekawe te prace, ale jakim kosztem? Także ja wracam do swoich zmagań. A wam życzę miłego oglądania, czy coś. Zadowolony. I nie wchodzisz do domu?
Cześć. Raportuję, że wróciłam bezpiecznie z parady. Było bardzo fajnie. Spotkałam wiele nowych, fajnych osób, generalnie z kręgów znajomych mojej przyjaciółki z, z gimnazjum, którą się spotkałam, więc superowa sprawa. Parada zawsze jest świetnym przeżyciem. Uwielbiam atmosferę, która ją otacza. Wszystkie tęczowe flagi, flagi poszczególnych tożsamości. Nie ma nic piękniejszego dla mnie. Po prostu od razu, kiedy tylko widzę flagi społeczności L G B T, czuję się w domu. I na tej nocie chciałabym powiedzieć, że aktualnie na ten moment utożsamiam się jako osoba panseksualna. Na ten moment jest to dla mnie najtrafniejsze określenie. E, wcześniej myślałam, że jestem bi tak od gimnazjum generalnie, bo jeszcze chodziłam do gimnazjum. Być może kiedyś to się zmieni, być może kiedyś wam powiem, że jestem tak naprawdę lesbijką. Kto wie? Kto wie? Nie ja. <laughs> Ale uważam, że nie ma dobrego czasu, ani odpowiedniego czasu, żeby zrobić coming out i jakby poznać siebie lepiej. Bo poznajemy siebie lepiej na każdym kroku. I nie ma limitu czasowego na dołączenie do społeczności L G B T. Jeżeli to trafi do kogokolwiek, kto być może kwestionuje, to mam nadzieję, że to będą pocieszające słowa. Tylko tak uprzedzam, że jeżeli macie zamiar pisać w komentarzach, a po co są te parady równości, a kiedy będzie miesiąc dumy dla osób heteroseksualnych? Miesiąc dumy dla osób heteroseksualnych jest dosłownie zawsze. W każdym dniu, o każdej porze. Osoby hetero mogą wyjść na ulicę, całować się, a nawet uprawiać seks w miejscach publicznych i zdarzało się to <laughs> moim znajomym, że faktycznie mieli nieszczęście to widzieć. Bycie osobą heteroseksualną jest generalnie bezpieczne praktycznie cały święty czas. Miesiąc dumy dla osób nieheteronormatywnych jest ustalony nie bez powodu. W czerwcu, w rocznicę zamieszek na Stonewall i od tamtego czasu coraz bardziej mówi się o prawach osób L G B T, o dyskryminacji, której jesteśmy ofiarami. Miesiąc dumy jest potrzebny po to, żebyśmy nie czuli się bezsilni przez cały czas. Miesiąc dumy jest po to, żeby pokazać, że jest nas wiele, że przechodzimy przez te same rzeczy i że jest w nas coś pięknego. Bo wierzcie mi lub nie, ale wiele osób nieheteronormatywnych nie widzi w sobie nic pięknego. Ale ja chcę was zapewnić, że zasługujecie na życie, zasługujecie na to, żeby być kim chcecie być. I chciałabym też, żeby inne osoby to uznały. I ponownie zrobiło się depressing. Na tym kanale generalnie staram się tworzyć pozytywne konotacje z byciem osobą nieheteronormatywną, bo Potrzebujemy pozytywności w naszym życiu. Mamy wystarczająco dużo smutków i, i żalów i trudności, więc nie chcę, żeby mój content tego dokładał. Ja generalnie staram się być pozytywną osobą i, i tak. Poczekajcie, Jezu, już mnie palce bolą. No. Generalnie staram się być pozytywną osobą i przynosić szczęście w życie innych. Bo czemu nie? Bo czemu nie? Wybaczcie, że w tym filmiku nie ma absolutnie niczego powiązanego z czytaniem. Z D N F-owałam dzisiaj książkę i oddałam Gdyby ocean nosił twoje imię do biblioteki. Chciałam skorzystać z kontaktów w Buwie i stwierdziłam, że nie interesuje mnie ta książka na tyle, żeby potem pokazywać te czeki, że o, wypożyczyłam faktycznie tą książkę. Generalnie też niezbyt mi się podobała ta książka, więc nie wiem. Może dokończę, jeśli będzie na Legimi, ale cokolwiek. Upływał mi termin wystarczająco blisko, więc i tak. Proszę o wybaczenie, jeśli chodzi o brak książkowego kontentu. Generalnie to od lipca już będę miała czas faktycznie czytać i myślę, że będę czytać więcej. Planuję generalnie parę ciekawszych filmików, także stay tuned. Coś powinno być ciekawego i książkowego. Nie będę cały czas nagrywać tylko tagów i vlogów. Bynajmniej wrap-up czerwca prawdopodobnie też nie powstanie, ponieważ nie wiem, co mogłabym Wam recenzować. Moje notatki do egzaminów co najwyżej. O Boże. Ilość razy, w której ziewnęłam w tym klipie, tylko wskazuje, że już naprawdę powinnam iść spać. I no. I, i do tego właśnie będę się zabierać. Mam nadzieję, że przyjemnie oglądało Wam się ten filmik. Życzę Wam miłego dnia, miłej nocy, cokolwiek. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć.